Dobra, siema guys, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś przedstawię wam, co gówna robią w CS:GO, między innymi cheaterzy. Ja przed chwilą zagrałem sobie jedną rundkę na cage'u, na cache, jeżeli ktoś tak mówi. I tu już macie pierwsze głowy, oj, tutaj mu coś nie wyszło i patrzcie teraz. Pyk, pyk, pyk i pyk. No i koniec, no i co tu więcej mówić. Jeżeli to was nie zaskoczyło i mówicie, że to jest normalne, to zaczekajcie jeszcze moment, zobaczycie, co tak naprawdę takie gówna robią w tym CS-ie. No, jeżeli mówicie, że ja jestem jakimś gównem, że nie widzę tego skilla, tego typka, to mogę od razu wyjść, nie? Że mogę tam skończyć z YouTube'em, dajcie mi 500 milionów dislike'ów, skomentujcie ten filmik, że jest gówniany. Dobra, kolejna akcja. To były te 5 headów z kota. Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, spokojnie. Teraz też będzie niezła akcyjka. Zobaczcie. Uwaga. Teraz będzie awesome akcyjka, patrzcie to. I raz. Dwa. I teraz mnie widział po prawej, nie wiem jak. Dwa. Trzy. Cztery. Tego. I patrzcie teraz, co z tym zrobię, nie? To było genialne w ogóle. Patrzcie, niby, że skoczył, że niby tam jest. I pyk. Boom! Nie, dobra. To jeszcze nie koniec. Teraz wam skomentuję ostatnią akcję. I zapraszam do dalszego oglądania, bo <laughs> nie, ja nie wierzę w to. Dobra. Teraz poszedł ze scoutem, z którym zrobił 5 headów. Jeżeli powiecie, że to jest możliwe, a czy oczywiście, że jest możliwe, 5 headów, czemu nie, ale zobaczcie, co ten koleś zrobił.
Jeżeli wy też tak umiecie z no-scope'a trafić 4 heady, to <laughs> gratulacje naprawdę. Ale patrzcie, od razu biegł w naszą stronę, wiedział, że my stoimy na spawnie, nie? W ogóle na swoich tych nie stał. Boom, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. <laughs> Nie, dobra, to nie ma dalszego sensu komentowania, bo wiecie, co bym mówił, jeszcze tylko bym się wkurzał. A ja poproszę, żebyście to oglądali do końca i nie wiem, rozsyłali to, żeby ten śmieć dostał zasłużonego VAC bana. Dziękuję. Nie wiem, rozsyłali to, żeby ten śmieć dostał zasłużonego.